Mercedes chce uderzyć w segment luksusowych vanów. Chińczycy wypuszczają obrzydliwie luksusowego suwa za rozsądne pieniądze. Znamy cenę Renault pięć Turbo trzy E, która wystrzeli was z kapci, a dla Tesli szykuje się gruby pozew. O tym będzie między innymi w dzisiejszym odcinku Motonewsa, więc jak co niedzielę o godzinie siedemnastej witam was bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na zbiór najważniejszych informacji ze świata motoryzacji. A zaczynamy od kontrowersyjnych doniesień na temat marki Tesla. Jeden z użytkowników modelu Y, jeżdżący swoim samochodem po Kalifornii, zauważył pewne nieprawidłowości, które były na tyle istotne, że postanowił złożyć oficjalny pozew. Problemem okazał się fakt, że licznik przebiegu w jego samochodzie nie rośnie w taki sposób, w jaki powinien, a rośnie podejrzanie szybko. Okazuje się bowiem, że przebieg w Tesli naliczany jest na podstawie skomplikowanych algorytmów, które oparte są na zużyciu energii i stylu jazdy. Normalnie przebieg w samochodzie naliczany jest na podstawie czujnika prędkości koła. Tu okazuje się, że Tesla postanowiła do swoich samochodów wdrożyć jakiś dziwny, skomplikowany system. System, który mimo realnego pokonania na przykład dziewięćdziesięciu kilometrów nabija sto siedemnaście kilometrów. Być może ktoś coś takiego postanowił wprowadzić, by właściciele Tesli myśleli, że realnie przejeżdżają więcej kilometrów na jednym ładowaniu niż ma to miejsce w rzeczywistości. Tyle, że podobno procent przekłamania licznika jest tym większy, im bliżej Tesla jest końca limitu przebiegu obejmowanego przez gwarancję. Co jednoznacznie może sugerować to, że Tesli zależy na tym, by gwarancja w ich samochodach kończyła się nieco szybciej niż powinna. Oprócz tego większy przebieg samochodu oznacza jego istotniejszą utratę wartości na rynku wtórnym, więc naraża klientów tej marki na straty na kilku płaszczyznach. No i przyznam, że afera jest naprawdę mocna. Jeżeli okaże się i udowodnione zostanie to, że jest to wszystko prawdą, to myślę, że szykuje nam się tutaj Dieselgate numer dwa, a w zasadzie to Electrogate. Wystarczy powiedzieć, że Tesla ma już spore kłopoty finansowe związane z słabą sprzedażą ich elektryków w Chinach oraz na terenie Europy, do której dochodzi jeszcze fatalna sprzedaż Cybertrucków, które pierwotnie miały być tak wielkim hitem. Po tym, gdy raport dotyczący sprzedaży Cybertrucków ujrzał światło dzienne, Elon Musk, czyli C E O tej marki, postanowił, że należy podjąć pewne kroki. I tak też od minionego tygodnia Cybertrucki sprzedawane są z rabatami sięgającymi dwunastu tysięcy dolarów, do których dodatkowo dochodzi dożywotni darmowy dostęp do superchargerów oraz w niektórych przypadkach również dostęp do pełnego autopilota, który, przypomnijmy, w konfiguratorze Tesli dostępny jest jako opcja za dwanaście tysięcy dolarów. Czyli podsumowując, Tesli na tyle pali się grunt pod nogami, że w niektórych przypadkach można liczyć na rabat w kwocie nawet dziewięćdziesięciu tysięcy złotych, do którego jeszcze dochodzi dożywotnie darmowe ładowanie takiego samochodu. No i przyznajcie, że to wszystko nie brzmi jak najlepszy prognostyk. A teraz szybkie info od nas. Poszukujemy Project Managera, czyli osoby, która dobrze odnajduje się w zarządzaniu przeróżnymi projektami, co zresztą sugeruje jasno ta wspaniale brzmiąca anglojęzyczna nazwa stanowiska. Trochę się rozrastamy, dlatego też potrzebujemy dodatkowych rąk do pracy, a sama w sobie praca jest pracą stacjonarną, tutaj, razem z nami, w Krakowie, więc poszukujemy raczej osób z okolic Krakowa. Jeżeli więc taką jesteś, bądź też znasz taką osobę, to link do rekrutacji zostawiamy w opisie. A teraz wracając, są jeszcze pewne ciekawe wieści z Stanów Zjednoczonych. A to dlatego, że Florida Highway Patrol, czyli tamtejszy oddział policji patrolującej autostrady, ma w swojej flocie nowy pojazd, którym jest Chevrolet Corvette C osiem Stingray z specjalnej edycji stworzonej na siedemdziesięciolecie tego modelu. Pomyślicie być może, Jezus Maria, po co im to wszystko było i czy pieniędzy podatników nie dało się spożytkować w jakiś lepszy sposób niż wydając je na coś, co jedną nogą jest w segmencie super samochodów. No i otóż okazuje się, że to auto wstąpiło w szeregi policji za darmo, ponieważ zostało skonfiskowane przez D E A, czyli Agencję do Walki z Narkotykami, a następnie przekazane w ręce funkcjonariuszy. Auto jest w pełni funkcjonalnym radiowozem patrolującym, który napędzany jest V osiem o pojemności sześć i dwa dziesiąte litra, generującą czterysta dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych i sześćset trzydzieści niutonometrów. Deklarowany czas zero sto to trzy i jedna dziesiąta sekundy, a prędkość maksymalna szacowana jest na trzysta dwanaście kilometrów na godzinę. No i co tu dużo mówić, dla takiego radiowozu byłbym skłonny wstąpić w szeregi policji. Mówi się, że automatyczne skrzynie biegów sprawiają, że auto jest szybsze, natomiast manuale są skrzyniami, które bardziej angażują w jazdę i są zarezerwowane aktualnie przede wszystkim dla prawdziwych fanatyków motoryzacji. Niedawno natomiast marka Porsche udowodniła, że nie do końca tak musi być. Panowie z Niemiec zabrali na Nurburgring swoją dziewięćset jedenaście G T trzy najnowszej generacji z manualną przekładnią, gdzie udało im się ustanowić oszałamiający czas okrążenia na poziomie sześć pięćdziesiąt sześć dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Tym samym pobijając czas G T trzy z skrzynią P D K o trzy i sześć dziesiątych sekundy. Marka ze Stuttgartu więc ustanowiła nowy rekord dla produkcyjnego samochodu z manualną skrzynią biegów na zielonym piekle, jednocześnie spychając na drugą pozycję Dodge'a Vipera A C R, który w dwa tysiące siedemnastym roku wykręcił tam czas siedem zero jeden i trzy dziesiąte. No i cóż, wiadomo, że w sprincie do pierwszej setki automat w większości przypadków będzie szybszy niż manual, natomiast w ogólnym rozrachunku, biorąc pod uwagę przede wszystkim różnicę w masie, może się okazać, że na torze to manual będzie skuteczniejszy.
Także od teraz, jeżeli ktoś z waszych kumpli będzie się zasłaniał, mówiąc, że no samochodem z manualem to się nie da nadążyć za takim z automatem, to po prostu pokażcie mu ten film. W ostatnim Motonewsie rozmawialiśmy o najnowszym Mercedesie E pięćdziesiąt trzy, który z swojej trzylitrowej rzędowej szóstki po wsparciu silników elektrycznych generuje sześćset dwanaście koni mechanicznych i który aktualnie jest najmocniejszą odmianą tego modelu dostępną w sprzedaży. Tak naprawdę na ten moment nie ma żadnych przesłanek mówiących o tym, że E sześćdziesiąt trzy miałoby dołączyć do gamy modelowej, co jest o tyle bolesne, że nowe hybrydowe E pięćdziesiąt trzy, mimo iż generuje dokładnie tyle samo mocy, co wcześniejsze spalinowe E sześćdziesiąt trzy, to jest od niego jednak sporo cięższe. Pewną nadwagę właśnie z pomocą ponad siedmiuset koni mechanicznych postanowiło już jakiś czas temu zrekompensować B M W przy najnowszej generacji swojej M pięć. No i jako że Mercedes nie do końca kwapi się, by zrobić dokładnie to samo w swojej gamie, to Brabus postanowił mu pomóc. Prócz oczywistych zmian stylistycznych, które podkręcają nieco sportowy charakter tej niemieckiej limuzyny, silnik został podkręcony do siedmiuset koni mechanicznych i ośmiuset pięćdziesięciu niutonometrów, co przekładać się ma na sprint do pierwszej setki w bardzo przyzwoite trzy i sześć dziesiątych sekundy. Nie jestem przekonany, czy jest to godny konkurent dla M pięć, ale na pewno jest już zdecydowanie bliżej. Swoją drogą możecie dać znać w komentarzach, co byście woleli. Nową M pięć czy może E pięćdziesiąt trzy zrobione przez Brabusa. Jeśli nie żyjecie pod kamieniem, to pewnie widzieliście, że już dwa lata temu Lexus pokazał swojego luksusowego vana, którego nazwał L M, czyli coś, co zasadniczo można by określić mianem prywatnego odrzutowca osadzonego na czterech kołach, który mimo swoich potężnych gabarytów w topowej wersji może zabrać na pokład zaledwie cztery osoby. No i Mercedes, będący marką słynącą z prestiżu, komfortu, no i luksusu, stwierdził, że tak być nie będzie, że Lexus cały ten segment luksusowych vanów zagarnie dla samego siebie. I dlatego też zaprezentowali Mercedesa Vision V, czyli samochód koncepcyjny, który na bazie nadchodzącej V-klasy będzie miał stanowić konkurencję dla L M-a. Jak przystało na model studyjny, auto jest napakowane technologią, która raczej nie ujrzy światła dziennego. Natomiast dwa kosmicznie wyglądające fotele pokryte białą skórą nappa, które rozkładają się do pozycji leżanki, czterdzieści dwa głośniki, rozkładany stolik z wbudowaną szachownicą i sześćdziesięciopięciocalowy ekran, który może oddzielać pasażerów tylnego rzędu od szofera, robią potężne wrażenie. Hiperluksusowe vany raczej nie są segmentem wybitnie popularnym w Europie, natomiast chiński rynek chłonie tego typu modele po prostu jak szalony i z pewnością z myślą o tym właśnie rynku to auto zostało, bądź też jest jeszcze aktualnie projektowane.
A teraz pogadamy sobie o chińskim samochodzie, który jest większy niż B M W X siedem, większy niż Mercedes G L S, a kosztuje tyle co dobrze skonfigurowany Passat. Auto nazywa się zeekr dziewięć X. Wygląda trochę jak skrzyżowanie Range Rovera i Rolls-Royce'a Cullinana i reprezentować ma sobą długość na poziomie absurdalnych pięciu i dwóch dziesiątych metra. Cennik otwierać ma wariant kosztujący około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a koniec skali zaplanowany jest na nieco ponad pół miliona. Na ten moment nie ma zbyt wielu konkretnych informacji, które mówiłyby o tym, co konkretnie miałoby służyć do napędu tego samochodu. Natomiast Chińczycy twierdzą, że oprą się tutaj na rozwiązaniu, które nazwali Super Electric Hybrid. Rozwiązanie to w topowej wersji ma przełożyć się na przyspieszenie do pierwszej setki w okolicach trzech i pół sekundy, co biorąc pod uwagę gabaryt całej konstrukcji robi niemałe wrażenie. No i ewidentnie Chińczycy coraz bardziej zaczynają obsikiwać motoryzacyjny rynek, zaznaczając na nim swoje terytorium, co uważam, że jednoznacznie wskazuje na to, że kwestią czasu jest tylko i wyłącznie to, gdy ten kraj stanie się absolutną motoryzacyjną potęgą, o ile jeszcze się nią nie stał. A teraz czas pogadać o najdroższym hot hatchu w historii, bo to auto z pewnością takim mianem właśnie można określić. Mowa tu o w pełni elektrycznym Renault pięć Turbo trzy E, czyli o napędzanym prądem nowożytnym wcieleniu modelu pięć Turbo z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Dla przypomnienia, auto jest napędzane dwoma silnikami zamontowanymi w piastach tylnej osi, które łącznie generują pięćset czterdzieści koni mechanicznych i cztery tysiące osiemset niutonometrów. cztery tysiące osiemset niutonometrów brzmi nieziemsko, tyle że realna wartość momentu obrotowego, która będzie przekazywana na drogę, wynosi jakieś piętnaście procent z tego. Natomiast w dalszym ciągu siedemset dwadzieścia newta jak na tak niewielką budę robi wrażenie. Auto będzie naprawdę szybkie, sprint do setki w trzy i pół sekundy oraz prędkość maksymalna ograniczona do dwustu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Całościowy nakład produkcyjny wynieść ma tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt egzemplarzy i ta właśnie limitacja nie jest bez znaczenia dla ceny tego samochodu, która wynosić ma, uwaga, trzymajcie się, siedemset tysięcy złotych. siedemset koła za małe elektryczne Renault. W gruncie rzeczy samochód ma być bezproblemowo zdatny do codziennego użytku i oczywiście, realnie patrząc, nie będzie to auto do końca warte swojej ceny. Natomiast można snuć pewne domysły. Pierwszym zagrożeniem, jakie dostrzegam, jest to, czy pula produkcyjna tego samochodu w ogóle się wyprzeda. Bo dla porównania możemy się przyjrzeć takiemu Rimacowi Neverze, który oczywiście z ceną bliską dziesięciu milionów złotych celuje w całkiem inną klientelę. Natomiast fakt, że planowany nakład produkcyjny tego auta nie może się wyprzedać od ponad dwóch lat, co nieco mówi na temat elektrosceptycyzmu i do podejścia ludzi do z jednej strony fantastycznych, ale jednak z drugiej strony elektrycznych samochodów. Moja śmiała teza jest taka, że nakład produkcyjny tego samochodu nie wyprzeda się jak ciepłe bułeczki i że jego cena nie będzie wystrzeliwała do góry jak szalona. Ciekawe jest również to, co stanie się z cenami nowej Mazdy R X siedem, gdy ta finalnie wejdzie do produkcji, bo przypomnijmy, że jakiś czas temu Japończycy zaprezentowali Mazdę Iconic S P, czyli concept cara, który zwiastować miał powtórne nadejście legendarnego modelu tego producenta. Problem jest tylko taki, że pierwotnie Japończycy to auto zaprezentowali z elektrycznym napędem oraz z wanklem, który służyć miał zaledwie jako range extender. A do tego wszystkiego tak naprawdę nawet nie planowali wdrożenia tego auta do produkcji. Najnowsze doniesienia jednak mówią o tym, że z największym prawdopodobieństwem to auto powstanie i nie będzie napędzane bezpośrednio przez silniki elektryczne, a stanie się hybrydą. Mazda podobno nawet nie wyklucza zastosowania nowożytnej interpretacji reflektorów typu pop-up, co ma być rzekomo możliwe w świetle przepisów bezpieczeństwa dzięki zastosowaniu odpowiednio odskakującej maski w momencie jakiejkolwiek kolizji. I ta informacja o pop-upach jest, przypuszczam, że jedną z najlepszych informacji, którą usłyszeli fani motoryzacji w ostatnim czasie. Nie wiadomo natomiast, co z tym wanklem, ponieważ Japończycy sami podkreślają, że ten typ jednostek nigdy nie należał do najbardziej ekonomicznych i że mogą pojawić się pewne problemy ze sprostaniem normom emisji C O dwa. To byłaby ogromna szkoda, gdyby model z serii R X nie posiadał pod maską wankla. Natomiast nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, bo to nawet jeszcze się nie rozlało i miejmy nadzieję, że się nie rozleje. I z tą pozytywną myślą zostawiam was na koniec tego Motonewsa, za którego oglądanie wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, na razie.